No. Oho. Jak to działa? Muszę głosować na Luki Steve'a. O co chodzi, że Luki cały czas siedzi na kamerach? Jak ja mam go w cokolwiek wrobić? Co jest? Co za gra? No ładnie.
Miałem pytanie do Remka, czemu fejkowałeś taski, ani jednego nie zrobiłeś, tylko stałeś w miejscu?
Czekaliśmy, czekaliśmy.
Jak fejkowałem, to jak stoję w miejscu przy kamerze, to jak fejkuję taski?
Znaczy w sensie, że nie, robi, nie, nie robiłeś, przepraszam. Nie, nie robiłeś w ogóle,
Ja biegam do dwa, a tam jest ciało.
A, a które?
Yy, Olaczki.
Dobra.
Czekaj.
Ja Olaczkę widziałem na, w środku rundy, widziałem Olaczkę z y, i Bruce w storage'u.
kurczę.
No to uwaga, to troszkę się mylisz, ponieważ ja, Luki...
Ja zgłosiłem, ja zgłosiłem.
Uwaga, ja, Luki, Steve, Wysocki i Ola byliśmy cały czas w elektryku, pobiegliśmy razem w dół i ja wybiegłem dołem z Remkiem, kończę rundę, a Luki Steve został z Olą i Ola nie żyje. Tyle tylko chcę powiedzieć. Nie wiem, jak się z tego wybronisz.
nie, Biegłem i ciało już było.
A z kim ty biegłeś, X N?
Yy, z Lukim właśnie.
I,
E, ja tylko powiem, że ja wiem, że Overpool y, używał ventów, ale nie wiem, czy jest jakaś rola Crewmate'owa, która
Jest dużo.
jest, jest bardzo dużo. No.
Może być jesterem, może być inżynierem.
Czekaj, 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 czekaj. Kto, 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 kto powiedział, że ja używam ventów?
Ja powiedziałem.
Dobra, to jak to się ma z, z chłopem, który widział mnie cały czas na kamerze, jak stałem na kamerze przez całą turę i stałem w miejscu?
No, przez większość, ale nie wiem co
No właśnie, to kiedy ja tych ventów używałem?
Dobra, panowie, a zanim się zaczniecie kłócić o Remka, Luki Steve zgłosił ciało i on został jedynym żywym z Olaczką, jakich zostawiłem razem. Nikt potem nie,
nie, nie, nie, nie, ja tam wbiegłem, ciało już było.
A gdzie tam?
Ja...
W O dwa to jest, w O dwa to jest obok nas, bo ja wiem, ja wiem, że biegłem z tobą.
Okej, to w O dwa kończył rundę pod kamerą, pod kamerami kończył Remigiusz rundę,
No tak.
tak, w, w O dwa, w O dwa, uwaga, w, w O dwa to nie ja zabiłem, przysięgam, byłem cały czas na kamerach i chłop widział, że przez dziesięć sekund stałem na kamerach, więc nie mogłem go zabić, bo ten kill był dosłownie
a jak nie to self-report
no, piętnaście sekund prawie nawet.
świeży. Był Dobra. świeży, świeży był kill, jak ja pierdolę. piętnaście sekund chłop mówi, że stałem na kamerach.
Dobra, Luki i Remek Sas, tyle powiem. Z
Ja, ja jeszcze mogę jedną rzecz powiedzieć.
Widziałem.
Ja mogę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo ja skończyłem w boilerze, czyli pod O dwa, A ja w O dwa byłem chwilę przed właśnie z Dartianem i on wybiegł, więc on wbiegł w kogoś tam po drodze na was.
Dobra, skip.
Dobra, ja jedna, muszę coś powiedzieć, bo ja myślałem, że Suchar ma pomarańczowy skin, a on ma niebieski.
To nie jest
Niebieski.
I właśnie chciałem powiedzieć, że jednak to Suchar mógł wentować.
Okay.
Bo o, to, są dwa skiny niebieskie, no któryś z nich, nie?
Dobra, Trzy głosy, trzy głosy, małymi kroczkami.
Generalnie.
Kubon.
Już zbudowałem ziarnko w głowie, że lukisteve Sas. Teraz wystarczy go tylko wrobić w konkretne zabójstwo, bo nie chciałem też za bardzo pchać, a zdarza się, że ja puszuję. A nie mogę go zostawić samemu sobie, no bo jest niewinny, muszę próbować go wrobić. Sześć osób na weaponsach. Dobra. Oho.
Easy.
Dobra, mogę już mówić.
E, a więc tak, robiłem taska z Kubonem i byliśmy tylko we dwójkę. E, na prawo od office'a, tam gdzie się przykłada tą kartę i ktoś zabił Kubona.
Ale masz impo voice.
Posz... Poszedłem do, e, poszedłem do góry, zobaczyłem, że Kubon nie żyje e, i zgłosiłem ciało, więc wydaje mi się, że jest ktoś niewidzialny.
No, niewidzialne jest twoje marzenie o zagraniu rundy impostorem.
Ale nie, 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 no to okej, przestajmy, przestajmy. Tylko może ma, że ma, że ma info voice.
A jest w ogóle, czekaj, jaka jest rola niewidzialna, jak ona się nazywa?
E...
Pierwsza to Glee, a drugi to jest impostor yy, Super chyba. Sywy, o, o,
Tak, no jest.
Ale superów nie było w tej grze, to a dodałeś ich na pewno?
Yy, nie wiem, na pewno jest glitch na dwudziestu procentach.
Bo ja miałem na przykład trzy razy Morphlinga, nie?
To miałeś też fajnie. No, po osiemdziesiąt procent jest na tę rolę, więc...
Okay.
Wiem, że stawia mnie to w roli podejrzanego, ale no powiedziałem pełną prawdę.
Dobra, a widział ktoś Luki Steve'a albo Suchara, albo Remka?
Ja widziałem.
Tak, w Weaponsach był Luki Steve. W Armory.
Ja? Yy, Prawej od komunikacji.
Tam było pięć...
Tak, my w, weapo- my w Weaponsach wszyscy byliśmy.
To się zgadza.
Tam był
Remek, był, Remek na pewno był w Weaponsach ze mną.
Ja byłem skupsony.
Tak,
Tak, tak, tak, ja też był, no.
Ej, dobra, a słuchajcie, bo w poprzedniej rundzie Suchar był zmutowany, nie pobiegł na przycisk, możesz mówić.
Tak, tak, byliśmy.
No, no ja biegłem przez elektryka i przez O dwa, wybiegłem do komunik... biegłem po prawej od communication i skończyłem na lewo od storage'a.
A Suchar w takim razie, tak jak Wysocki mówił, wentowałeś czy nie?
No nie. No ja biegłem przez całą mapę, nie zrobiłem jeszcze... Nie, zrobiłem jednego taska w labie, szukanie kur... teleskopu.
A widziałeś Lukiego w tej
Okej.
Ciekawe.
rundzie? Widziałeś Lukiego w tej rundzie?
Eee...
Poprzedniej?
Nie, chyba, nie wiem, kurwa.
To robiłeś jakieś taski teraz, Suchar?
no. Teraz żadnego nie zrobiłem.
On, to on musiał biec przede mną w poprzedniej rundzie.
Nie zrobiłem żadnego taska.
Skończył na lewo od storage'a.
No nie zrobiłem, no, ja skipuję, bo ja nic nie widziałem.
ja tylko brał pod uwagę Suchara. Ja bym tylko brał pod uwagę Suchara.
No ale kurwa, rozumiesz, że ja latam po mapie, ja się szukam, poszlak?
Nie.
Dobrze, ja mówię jeszcze po pierwszej rundzie.
No dobrze, no.
Bagieta, tak cicho?
Co?
Skip na Luki.
Bo wiedziałem, że nie będę rozmawiał, jak E, zarzucacie mi non-stop, że za dużo gadam, kurwa.
będę pytał.
Pierdolę, kurwa.
Dziwne, okej. Czekam. Oho.
Ja mam jedno pytanko, panie Mokry Suchar, który jest...
No.
No nie odpowiedzi.
No
No, to, to nie zadawaj go.
No to świetnie. Chciałem tylko powiedzieć, że widziałem Suchara, który wokół storage'a szukał sobie, szukał, wszedł tam, ja zacząłem tam wchodzić. On y, zrobił benzynę w jedną czwartą sekundę i nagle zaczął iść w moją stronę, zgasły światła, zacząłem spierdalać do ofisa. Tylko tyle chciałem powiedzieć.
No to dlaczego jest zmutowany, plus możesz mieć egzę, bo tylko ty go pchasz.
Może sam się mutuje specjalnie.
Albo go drugi impostor mutuje.
Nie można, nie można samego
No to ej, drugi impostor może go mutować.
Czyli nie można...
Powiem tak, no, ja się boję Suchara i, i jeszcze chciałem na, napomknąć jedną rzecz co do poprzedniej rundy. Jak byłem z Kubonem, robiłem taski, to jedyną osobą, która szła na prawo od ofisa, był yy, Bagietka.
Ale ja chciałem się też wyczyścić, bo mogłem, jakbym był impostorem, to Lukiego mogłem odjebać cały czas.
No my całego specimena przeszliśmy, zrobiliśmy skrzynkę.
Ale nie nie, Nie mogłeś zabić Bagieta Lukiego, bo Luki jest zły, dziękuję.
Tak, nie grajmy na ten, nie grajmy na przycisk.
no nie, no, ja
No ale to co z, mokry, z mokrym sucharem wtedy?
Tylko mówię.
Mokry suchar może...
Zasiewam ziarnko, nie, nie forsuję,
pecha, no,
Ale jak Luki by był zły, to też by mnie odstrzelił.
mówię wam. Chodzi o to, że kiedy będzie jakaś gorąca sytuacja, to ludzie na Lukiego zagłosują, a ja nie będę już nic mówił.
eee, nie, że, No, ja, ja wyszedłem z ofisa, Kubon pierwszy, ja drugi i Bagietson
Muszę budować w ich głowie takie...
Do góry.
Nie forsuję, staram się nie forsować.
Ciała i no padł Kubon i tylko Bagieta.
Luki jest łatwiejszym celem niż Suchar.
był. No ja
Bo Suchar ostatnim razem jak miałem na nim egzę, to musiałem stawać na głowie.
Ale Największym błędem bym zrobił, jakbym kurwa go odjebał jako impostor, kurwa.
Ale nie, niewidzialny.
Największym, największym błędem, bo dałem na niego.
Michael,
Ja bym, ja bym zagrał dalej generalnie, bo i tak
a,
Dobra,
nic nie zrobimy.
Ale tak, ja tylko przedstawiam moje fakty.
Dobra,
Impostor był niewidzialny.
Co jest?
Czyli na pewno jeden jest niewidzialny impostor, tak?
Tak, na tysiąc procent impostorów tam nie wołtuje jak coś.
Dobra, no teraz to już się kapną, że jestem egzem. Powinni mnie wywołtować. Czajcie, że impostor mnie nie wywołtował, że jestem egzem. Jestem taki obvious.
Czyli jest dwóch jeszcze.
Mówię na Lukiego, jak on ma w ogóle alibi.
Dziękuję.
Mówię na Lukiego, jak ma alibi, nawet go nie ma przy ciele. No już dobra, muszę... Muszę już przestać siać ziarno, bo kurwa, to, że żyję, to jest jakiś cud. Gdzie on zniknął? A, tu jest. Mam nadzieję, że się nie wychylam za bardzo. Dobra, zaraz sklejmuję giga głupią rolę i zrobię play życia. To może w, ewentualnie wezmę mnie za Jestera. Zagram Jestera. O nie. Kurwa. Muszę zmienić, że po zabójstwie zmienia mi się rola. Nie wiem, gdzie to ustawić. O kur...
No.
Dobrze, ja zgłosiłem ciało, więc chciałem coś powiedzieć. Wydaje mi się, że tak, Wysocki jest na sto procent czysty. Ciało jest w... jak się wychodzi ze specimena obok admina i to było chyba ciało Remigiusza i jestem na sto procent... No wychodził stamtąd Bagieta.
No to ja bym się nie zgodził z tym oskarżeniem, bo ja no widziałem martwe ciało Sabala, a tuż obok był Wysocki i no Wysocki...
Ale co, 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 co ja?
Nie.
Za...
Okej, no
A czekaj,
Sześć fragów, ale Bruce zgłosił
dobra, do, dobra.
teraz...
jedno ciało.
Ale ja chcę teraz powiedzieć, ja zgłosiłem ciało. Niter i dobra, Bartek nie może nic mówić, Getomil. Wysocki był ze mną, ut utknął ze mną.
A gdzie były ciała, gdzie były ciała?
No ciało jest jedno przy specimenie, o tam na tej dróżce już przy adminie.
No nie no, Wysocki na moich oczach zajęł, no nie?
Nie, dobra, i teraz właśnie to jest bardzo ciekawe, co mówisz. Idealnie szedłem do lewej i zobaczyłem, jak na samym dole w lewym dolnym stoi Suchar z Sabalem.
No i zajęłeś i poszedłeś.
Zabiłeś go w tym momencie, kiedy Bruce zgłosił inne ciało i zdążyłeś.
Nie no, dobra, dobra, no jak on coś takiego mówi, to ja po prostu głosuję, no.
Od samego początku Suchar, od samego początku Suchar jest podejrzany, tak samo jak było światło zgaszone, Suchar
No nie, no.
E, e,
wszędzie poszedł w prawo, od samego
No to jest kolejna gra,
Dobra, ogólnie jak
początku Suchar był naj, najbardziej
w której kurwa...
światło było zgaszone,
podejrzanym.
Ale ja
to ja
Ja nie wiem, jakie są
w dole
poszedłem...
role, ja nie wiem dokładnie, co się tu robi, ale to jest kolejna gra, w której po
przechodziłem, ja na dole byłem.
Kurwa.
prostu kurwa jest takie gówno, bo ja nie wiem, jak mam się, się oskarżyć, ale zajebałeś, po prostu poszedłeś.
ja kliruję Wysockiego, bo byłem z nim utknięty w komunikacjach.
Widzisz, widzisz właśnie, widzisz właśnie.
Byłoby to bez sensu, jakby na twoich oczach zabił.
Ja byłem naprawić światło z O G Kupsonem, tylko że zginęło dziesięć osób.
Bartuś, Bartuś wiem, Że nie, Bartek wiem, że nie możesz gadać, byłem
nie wiem dlaczego.
O, ja też, Bartek, Bartek mnie wiele razy widział w trakcie rund.
usunięty- Dobra, Suchara jeba, co krzyczy
Bartek, Bartek, wiesz, że widziałeś mnie wiele razy podczas rund i kurwa nigdy ci nie odjebałem.
Nic
Nic chodziłeś za mną rundy, nic ci, kurwa, nie zrobiłem.
Ważne jest głos na Suchara w tej rundzie, ponieważ przegramy.
Jestem kurwa Wysocki na moich oczach i tyle, no.
Bruce wie, że jestem czysty.
Byłem
Bardzo ważny jest głos na Suchara w tej rundzie, ponieważ będzie to przegrana.
Byłem z Wysockim na komunikatach utknąłem.
No nie, no nie, no.
No chyba, że Wysocki się sam troluje.
Od w pierwszej rundzie, pamiętajcie, w pierwszej rundzie powiedziałem, że niebieski wentował. Nie zauważyłem, myślałem, że Suchar...
Bruce też może być zły w takim razie.
Daj mi powiedzieć.
Jak się, jak się teamują.
Suchar, myślałem, że Suchar jest pomarańczowy przez skina, jednak jest niebieski. To Suchar wentował w pierwszej rundzie o tym, co mówiłem.
Nie
Więc głos na Suchara.
No to ale może być inżynierem, stary.
Niebieski i czerwony są źli.
Ale Suchar, Suchar teraz przede wszystkim zabił Sabala.
inżynierem.
Dosłownie w, w sekundzie, jak Bruce zgłosił ciało, niestety.
E, no co, fajnie się
Bo przy ciele byłeś, przy ciele byłeś, babie.
Fajnie się grało.
Ja nie byłem przy ciele, na dole byłem, z dołu szedłem.
Tam było
Dzięki, dzięki za grę! Jester wins!
Dobrze, Bruce, dobrze.
Dobra, ale że wy się dajecie robić.
Jester wygrywa.
Ja bym
Uwaga, uwaga.
Jester może zabijać?
was wszystkich, kurwa spalił, jak mój idol kurwa parę lat temu.
Taki tip, taki tip. Było sześć ciał teraz w tej grze.
W ogóle, Gluhammer i Getomi.
Sześć ciał pada, a wy się kłócicie o jedno. Jeszcze jestem...
No, sześć ciał pada, a Bruce...
Jester może zabijać?
Gratki. No, miłość z Sabalem i jeszcze jestem...
Czemu jestem czerwony?
I muszę wywołtować Suchara.
Ja ale nie mam pojęcia kto no nie?
Kubon, Jak chciał być Kubon.
Ktoś Na respie widzieliście?
Co?
Yy, ja widziałem.
Ja odbiegłem.
Ja zbiegam w dół.
Ja widziałem.
Ja już zdążyłam odbiec, nie widziałam.
Uwaga, jest opcja bait, która pokazuje od razu, kto zabił w trakcie rundy.
Ja spróbuję znaleźć w tym tym. co to znaczy.
Tak się staje, że Bagieta to miał, nie pytajcie skąd wiem, i to jest self-report Suchara. W rozumieniu on zabił i to jest bait włączył się.
Nie, zgłosiłem
to k***a, no nie po mnie.
A jeszcze jakimś burmistrzem mogę zostać.
Nie, nie, nawet nie pró... Ej, dobra, nie.
Mów co chcesz, ja głosuję.
wiesz.
No jest opcja bait, był to Michael.
A.
No jest, ja wiem, że jest opcja bait, ja to nie ją czytałem, ale zgłosiłem to.
Muszę kampanię. Muszę kampanię.
Czekaj, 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 stój, stój, stój.
Nie, nie, stop, bo on mi teraz każe powiedzieć, jaką ja mam rolę. Ja nie powiem, jaką mam rolę, bo ja, ja mam pewną rolę, ale jestem crewmate'em i k***a, nie będę mówił, jaką mam rolę. On skurwysyn chce wymusić, żebym powiedział rolę i teraz zgadnie rolę.
Nie chcę wymuszać roli, tylko mówię, że ba- Bagieta miał baita.
będzie miał Wymuszę, żebym powiedział rolę, wymuszę, żebym powiedział rolę.
Czekaj, ktoś stał jeszcze oprócz mnie i Suchara obok tego?
Można pisać.
Tam z pięć osób
Bo kill był na mnie, tak?
Ja dużo.
Ja byłem na dole, odbiegł Luki od tego i odbiegł Kubon, ale mówię, że to był self-report Suchara, w rozumieniu bait się aktywował.
Ja mam tutaj.
Tyle ode mnie.
On ma Executionera, albo jakąś inną, albo jest po prostu impo i wymaga, wymusza na mnie, ja skipuję.
Ale ktoś znał, stał z nami jeszcze Suchar, bo kill dosłownie.
ale-
Ja tam byłem, ja tam byłem, ja tam byłem.
Wysocki, tak? Czyli
Ale ja,
ja, mi się wydawało, że Kubon tepnął, ale...
Alt-taba, przeczytałem, co moja rola robi, wróciłem do gry, patrzę i bagietę, klikam report i tyle.
Ty, ale be, bez kitu, bo, bo Suchar przecież był na środku tego, ja byłem obok Suchara.
No tak, bo ja Tę rolę sobie po, po, rozumiesz.
przez chwilę. Jego tam nie było.
Panowie, wysłuchajcie mnie raz jeszcze.
No i to nie ja.
Rola bait działa tak, że jak ciało padnie i ją masz, to od razu się zgłasza osoba, która zabiła. I zrobił to Suchar. Nie wiem, dlaczego Gluhammer nie widziałeś.
No.
Pierwszy task jest na lewo.
Nie, Zgłosiłem- po chwili.
Bo czytałem tę swoją rolę, wiesz, co mam robić.
Także-
Nie, mi się, mi, mi się wydaje, że
Dobra, Kill, kur...
co mnie broni? Co mnie broni?
Ja, ja widziałem Suchara na środku.
Suchar, Wołt Suchar to jest Suchar.
Czekaj, bo to zostało.
Skip, skip, skip,
Ale dobra, bo wy możecie być Nie mamy, nie macie nic na potwierdzenie.
No, nie wydaje mi się.
Ja bym skipnął. Co to było?
Oho, ktoś podmienił głosy, ktoś głosy podmienił.
A ty kur...
Ale ta gra jest swoje.
Suchar
Ta gra jest pojebana.
Widzicie, byłem niewinny, niewinny byłem. Czyli scena teraz. Co to się
No nie, bo ci głosy zamieni.
Dobra, wpierdolę siebie w to. I, I ktoś mnie znowu podmieni. Nie no, dobra, nie. Poczekam. Bo się mogą na to nie nabrać. Um,
Oho, ciekawe, że X N znowu na mnie. No, zobaczmy, co powiesz.
No dobra, tym razem nie mam dowodów, że zabił to Suchar. Suchar jest z pierwszej rundy, natomiast to, co teraz widziałem...
Suchar był ze mną.
No był... Ja mogę od razu powiedzieć, bo byłem na kamerach, bo to był kill na kamerach, nie?
Uwaga, Niko- A, to wiesz, kto zabił, bo ja nie wiem kto.
No tak.
No to kto zabił?
No to X N, co
Znaczy no był Remek z Kubonem, nie wiem, czy jakaś rola jest, co mogło może coś tutaj zmienić, ale był Remek z Kubonem, poszedł kill i od razu do Wenta się wie.
Jest Morphling.
Tylko nie wiem, czy są jakieś role.
A, dobra, Ale jest pewien problem, bo...
Nie, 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 Kubon tankował całą rundę, paliwko.
Jest problem jeden, bo ja podejrzewam, że zabójca był niewidzialny, więc weźcie pod uwagę, że jest super.
Oho.
Bait już nie żyje, więc jest Suchar plus ktoś, teraz Suchar nie zabił.
No ale jak Skoczył do Wenta, no to
Ale czekaj, ale czekaj, po pierwsze, zacznijmy od tego, że jest, jest niewidzialny, jest morphling, a ja tankowałem całą rundę paliwko.
Ale właśnie frak jest między paliwkiem, dropshipem i elektrykalem. Ale dobra, to kto teraz zabił? Wolt Suchar, bo skurwysyn z pierwszej rundy się wymigał.
No nie,
Nie, dobra, ty jesteś, ty jesteś tym, ty jesteś
On jest
Powtarzam, wiem, jaką rolę miał Michael Bagieta Bagietson.
na kamerach.
X N, ty kurwa. Ty,
Ej, może rzeczywiście ma egzę, ja skipuję.
On jest egze, on jest egze, jak
Ja pier...
Pilnujcie Kubona, pilnujcie Kubona.
Powtarzam wam, że teraz nie wiem, kto zabił i nawet nie widziałem ciała.
Możecie- możecie pilnować, ale Bartek jest-
No, gratuluję mózgu, kurwa, bo zagłosował na mnie Gluhammer, że jestem egza, a Gluhammer był zły.
Co jest?
Powtarzam, to jest suchar! To k***y! Suchar zabił
Nie, poczekaj.
I właśnie Gluhammer mnie wpilał, że mnie widział na kamerach.
Nie,
Brawo, kurwa.
Ale czekaj.
To czekaj, to ja cię zabiłem czy nie?
Ale czekaj, Ale Gluhammer, czekaj, czekaj, kto był na kamerach Wysocki z tobą?
Nie, nie żyjesz. Nie jestem egze, próbował mnie Gluhammer właśnie dać na egzę.
Eee, ja nie wiem, nie wiem, kto był.
Ja jestem na kamerach z Wysockim byłem.
Ja wiem, że Bruce szedł ze mną, a w ogóle egze, ten egze, ten, a ten egze jest crewmate'em?
Wolt Suchar, Wolt Suchar.
Skip, skip, skip. Y, Bruce, kto tam był jeszcze z na kamerach?
Nie skip, Wolt Suchar.
Eee, Wysocki był. I ja.
Gluhammer był na kamerach, ty, Gluhammer był na kamerach.
Kim?
A czy egze jest... Y... O kurwa. Egze jest y, tym, tym crewmate'em, czy nie?
Dzieje, no.
Egze jest crewmate'em, czy nie?
Nie wiem, kto mnie tak bardzo nie lubi i chce mnie zabić, Wolt Suchar, nie podmieniaj mnie.
Egze- Egze wygrywa grę, jak wywołtuje. Nie wiem, jak to się liczy.
Dobra, mam pomysł, jak stroluję.
Okej.
Stroluję tak mocno, że to jest suchar, że wywołtują mnie, suchar jest transporterem i zamieni rolami mnie i siebie. I od jego. Bo na pewno suchar to podmienia.
Brusik.
Tak?
Brusik, chyba musimy porozmawiać, wiesz? Czemu- czemu stałeś?
E, ja wychodziłem z elektry- Nie, co? No gdzie?
No dobra, no.
No mów, mów, no ty zgłosiłeś.
No, wchodzę na kamery, leży ciało, a obok stoi Bruce.
Ja wyszedłem z elektrykala i szedłem do komunikacji i widział mnie Bartek.
Potwierdzam.
Okej, no dobra, no to mamy na pewno chłopa, kto jest zamieniaczem, bo no po prostu wch- wchodzę do elektrykala, a Bruce stoi w rogu, jeszcze się tak przytula na chamsko do tego rogu i ciało leży na kamerach.
Czyli ktoś mógł cię za- no- Nie, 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 ja szedłem do stronę komunikacji, Ja, ja, szed, ja szedłem do komunikacji, widział mnie Bartek, ktoś musiał się we mnie zamienić.
Jaki Bartek cię widział?
Ja.
Przy elektrykalu.
X N, widziałeś to?
Tak.
Dobra, ja mam pytanie, jak dwa razy jest jakiś swapper, który swapuje z Suchara na Tentaciona, to znaczy, że on może chce uchronić Suchara przed votem?
Albo zajęć mnie, nie wiem dlaczego, bo to jest suchar, ale whatever.
co, co, co robi swapper jakby, co...
No właśnie.
Zamienia miejscami podczas głosowania.
Tak.
Ej, ale Swapper jest pozytywną rolą?
Nie, no ja rozumiem, ale- Swapper jest jaką rolą?
Tak.
Czy, czy negatywną? A neutralną.
Neutralną chyba.
Tylko że to służy do trollowania. Ja bym wyjechał tą rolę, bo ostatnio wszystkie gry były strollowane.
No wywalę to w nexcie, już wiem teraz, że, że w tym lobby nie zadziała, bo ktoś chce mnie zajebać. Powtarzam, suchar z pierwszej rundy, nie chce mi się tłumaczyć.
Da, poczekajcie,
Dobra, ale, ale zrozum, ale zrozum, że jak zapultujemy suchara, to ty odpadniesz.
Nie ma, nie ma żadnej ku...
Głosuj na mnie, to głosuj na mnie, głosujcie na mnie, głosujcie na mnie!
Jest to, jedynym tropem jest kurwa to, że skur... syn, ty on jest jesterem może po prostu. A i on jest dobry.
A ja pytanie, a może
Bo jedynym, jedynym argumentem jest to, że Bagieta był bajtem i od razu był report, ale ja to jest
A może tak po prostu zostawimy Suchara i Bartka.
To nie tak, że baita my zawsze widzimy wszyscy?
Nie, bo on może być jesterem, on może być jesterem.
Nie grałbym w taki sposób jesterem, nie grałbym w taki jesterem.
Ale właśnie może jest tyle mądry.
No dobra, ale ja nie wiem, on jest po prostu debilem, no ja skipuję to, bo ja nie wiem.
Po prostu skipuję.
On jest idiotą po prostu. Nie wiem, trzy osoby na mnie dają głos.
I teraz nie swapowali.
Nie, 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 zmienił.
Jestem dobrym crewmate'ikiem, ale nie będę mówił, jaką mam rolę.
Zostaw mi syna.
Dobry crewmate'cik.
Ej, Swapper w ogóle jest crewmate'em. To coś wspaniałe.
Kurde, nie udało się.
Jak się wystraszyłem, kurwa.
Oho, zabił Ole. Uwaga, dobra. Yy...
Ej, na moich oczach...
Dobra, Czekajcie, czekajcie, bo to jest ważne.
przepraszam. Ja chcę coś powiedzieć.
wydarzyło.
Na moich oczach mokry suchar zabił Olaczkę.
Czekaj, czekaj, to jest bardzo ważne, co się wydarzyło.
Kurwa,
To jest bardzo ważne.
Nie,
Dzięki,
Czekajcie od razu, ja już nie wierzę, ja już mu nie wierzę.
Dzięki Hiszpan.
Nie ma za co, nie ma za co.
Mamy kur...
Miałeś rację, szedłem, ale dziwne, zdziwiłem się, że on ją zabił przy mnie, kurde. Ale może dlatego, że wyglądamy tak samo i chciałby na mnie zwalić.
Ale przy mnie też zabił i tak samo sytuacja od pierwszej rundy, ja nie wiem.
Ej,
Ja w domu głosuję suchara.
Pytanie jest.
Dlaczego tak bardzo wszyscy są suchara wyjęci?
Bo jest zły! Bo
Guzik, zabił na moich oczach!
Ale mogli się za niego zmorfować, jest najbardziej podejrzany.
No właśnie,
Daj mi powiedzieć, daj mi się powiedzieć.
I całą grę suchara.
Jest morf i to kurwa wiemy, no.
Kuba, przypominam ci, że ty też jesteś S A S, dlatego będziesz stał za sucharem, e, murem.
To jest morf, to jest morf.
Mówię moją rolę, mówię moją rolę, jak mnie odpierd... to X N cały czas był zły. Jestem weteranem, uchroniłem się tarczą. Chciał mnie zabić, a ja mam tarczę, jak ktoś chce mnie zabić, to jego...
Ale przypominam, okej, to jest fajna narracja.
Zamknij mordę, weteranem,
W pierwszej rundzie zabił, bo był bait. Nie mógł cię chłop zabić. Bait nie mógł z tobą wejść w interakcję, ty go zabiłeś.
Ale ja nie bait, zabił, kur...
Dobra, w oczach Hiszpana od i fajnie działa weteran, jako claimowanie roli.
Ej, dobra,
Cały czas za suchara.
Ej, słuchajcie.
Ej, ale nie, no bo mokry suchar od początku z Olaczką wybiegliśmy, zrespiliśmy się w tym, y, k***a, w ofisie i po prostu nikt się nie zmieniał, no bo nie było dwóch mokrych sucharów.
Ej, nie!
Kur... Pobiegliśmy
Poczekajcie, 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 poczekajcie.
Żeby zwabić impostora,
ej,
ej, ej.
Za mną, chciał mnie
Ja mam trop, ja mam trop, ja mam trop, ja mam trop, słuchajcie tego. Ja jestem medykiem, ja na początku shieldowałem gry Suchara i nie dostałem pinga, że chce go zabić ktoś, więc on jest w chuj Suchar.
Mówiłem, podejmijcie decyzję sami.
No ale...
Nie, nie, nie.
No tak, no bo ja mu dałem shielda na początku gry.
Nie, no nie Ale, ale to Suchar...
Ja nie wiem, kto jest zły, ale ja jestem dobry.
Kubo, dawaj kogokolwiek, już raczej tak suchar będzie.
Wiem, że jak pójdzie wołt na suchara, to G G.
No
Kurwa, brawo debile.
Brawo.
Brawo, idioci, uwierzyliście temu. Dobra, brawo.
Ja
Jezus Maria.
kurwa.
Nie no, morfują,
Brawo, kurwa, debile.
No i gramy nexta, gramy nexta.
morfowali się
No ja
Ja
Ja,
Ja byłem, a ten
Ale czemu ktoś się morfował za suchara, że nie było zagrać?
Ziomek Bruce
musiał być. Jesteście takim...
Nie wiem, jak ci to wyszło, Bartek, szczerze.
cztery I Q, kurwa,
Ale ja się nie zamorfowałem za suchara.
Ej, ale no czekaj.
Tylko po to, żeby Xen wygrał.
Dla... Ja mam tylko pytanie.
Nie
Dzięki za rajda, Szachy, dziękuję Igorek.
Ja zabiłem tylko raz na kamerach.
No jak on niby zabił, kurwa, go na ich oczach?
Nie zabiłem, w tej rundzie nie zabiłem. Szukałem
Igor, dostałeś się dalej, gratuluję.
Ja...
ja Byłem, ja zabiłem.
Niesamowite, sorry. Naprawdę nie wierzę własnym oczom, nie?
To ten to byłeś ty?
Je, je,
Brawo.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz tylko dodam. Dodam, że szansa na to, że w pierwszej rundzie dzieje się coś takiego wyjątkowego, że jest od razu zabita osoba, która jest pingiem, a w drugiej grze, w drugi kill to jest osoba, która zabija, jest idealnie morflingiem i widzi to na kamerach chłop, jest szansa niemożliwa. Se policzy jest klas, które coś robią.
Ale wiecie, chodzi o to, że...
Ja jeszcze pytanie, Kupson, czemu, czemu mnie oskarżyłeś, medyk?
No. Bo, bo już, już ci mówię, już ci mówię, bo ja mam jako ten medyk shielda, nie?
Co No.
I ja ci na początku gry, jak tam staliśmy na środku, ja ci shieldowałem. A ty mówisz, że masz weterana, czyli teoretycznie moja rola powinna zadziałać
No.
W kolejnej rundzie mówił.
tak?
Ale ja...
Aha, a,
A to powiedział pod koniec.
A ja no, jeszcze, jeszcze...
Ja dopiero
Kubo, ty zabiłeś na starcie?
Ja za... na starcie, ja mówię, kurwa...
No czyli nie mam omamów, no.
ja Jest egzek!
No
Nie.